B X Media Show dwa tysiące dwadzieścia cztery, ze mną Łukasz Glewicz e, i pytanie, czy filmowiec może filmować w pojedynkę?
No widzisz, to dzisiaj miałem czterdzieści pięć minut na ten temat i generalnie pewnie bym potrzebował cztery i pół godziny, żeby to wszystko wyjaśnić. Uważam, że tak w skrócie, tak, ale tylko w specyficznych projektach i branżach. Natomiast branża się bardzo profesjonalizuje i dzisiaj bez rozwoju pod kątem kontaktów biznesowych i pod kątem rozwoju e, tych swoich kontaktów w branży, myślę, że będzie ciężko, bo projekty stają się coraz bardziej skomplikowane i potrzebujemy profesjonalistów, którzy będą nas wspierać. Dlatego ja osobiście się bardzo cieszę, że takie eventy jak ten są, bo to jest właśnie to miejsce dla ludzi, żeby się poznawali, żeby podawali sobie rękę i potrafili w te piętnaście trzydzieści sekund powiedzieć, czym się zajmują i żeby gromadzili te kontakty, bo w przyszłości im się to przyda. Ja sam na B X-ie poznałem wiele osób w poprzednich latach, z którymi mam albo kontakt, albo nawet wspólnie już zrealizowaliśmy projekty.
Mhm. Czyli możesz się wymieniać wiedzą, możesz się wymieniać doświadczeniem, ale też e, współpracować i, i tworzyć jakieś rzeczy.
Dokładnie. Tym bardziej, że branża jest szeroka, bo mamy i montażystów, i operatorów, i ludzi, którzy zajmują się produkcją i myślę, że naprawdę w związku z tym, że po drugiej stronie mamy rozwój narzędzi, sztucznej inteligencji, że to wszystko się zmienia i profesjonalizuje, to jedynie możemy sobie pomóc, a nie powinniśmy sobie przeszkadzać. Więc ja zachęcam wszystkich do współpracy i do tego, żeby tak na dobrą sprawę podawali sobie rękę i żeby się zapoznawali i tworzyli wspólnie projekty i zapraszali się razem do pracy.
E, już niestety dla tych, którzy nie byli e, po wykładzie Łukasza, będziesz tu jeszcze dzisiaj kręcił się, będzie ci można...
Jestem cały czas na stoisku Atlas Lens, anamorficznych obiektywów, więc serdecznie zapraszam.
Mhm.
Można pogadać, można sobie zobaczyć najnowsze obiektywy od Atlasa. Serdecznie z B X-em zapraszamy.
No to jeśli dzisiaj jeszcze przyjdziecie, to możecie podpytać o to filmowanie.
Dzięki bardzo.